Wszystkim dzień dobry. Minęło, właściwie dzisiaj jest 10. dzień od podania matek. Mieliśmy kilka dni ładnej pogody, czyli to było przedwczoraj, jeszcze jakoś był dzień wcześniej też ładnej pogody. Dzisiaj to już jest w ogóle temperatura. O, muszę tu się odsunąć, bo tu mam wylotek. Blokuję im tutaj. Hop. O, temperatura dzisiaj 23, nawet 25 stopni w tej chwili na pewno. I co? No wpadłem na pomysł, że pora sprawdzić odkłady. Sprawdzić odkłady, sprawdzić matki, czy się unasienniły, czy gdzieś brakuje może. Dobra, to przytnę, to mi wystarczy. Tyle miejsca. Ok. Żarcie puste, podejrzewam, że już nie będzie potrzebne. Powinny mieć pokarmu dość. Odkładzik od podania matki było tu praktycznie niezaglądane. No nie, no, było niezaglądane. O. Na dzień dzisiejszy wygląda w ten sposób. Ok. Patrzę, czy gdzieś matki nie ma na folii, nie ma. O, troszkę dymu. Żeby ich nie bardzo straszyć, ale tak troszeczkę. O, wystarczy. Ok. Gdzie ja położyłem dłuto? O, miałem już dłuto i... Ok. Dłuto jest, zostawiłem przez nieuwagę. W budzie przygotowywałem tam miejsce i kolejną odkładówkę, ponieważ przyszła przed dokładnie pół godziną przyszła matka reproduktorka Italianka Ligustica. Jutro zrobimy dla niej odkład i spróbujemy no też pokazać, nie? Pójść do nowego odkładu, zrobimy trochę mocniejszy odkład, może 3 ramki z czerwiem. Hopsa. Patrzymy, czy są jaja. Jaj na tej ramce nie wiem, nawet jakby ten, to nie będzie. Ok. Następna rameczka. Tu jest pokarm, bo aż ciężko. Ale jest o cała pierzga. Patrzymy, czy gdzieś nie chodzi mateczka. Nie chodzi, trutnie chodzą.
Pełna pierzgi. Cudna ramka, ok. Pełna pierzgi. Oczywiście tam trochę świeci też nektar albo pokarm. Patrzymy za matką. Pszczoły spokojne, a więc matka powinna być. Truteń, truteń, truteń. Ale mi się wydaje, że tam są jaja. Kurczę, Dominik, ty widzisz? Podmuchamy troszeczkę. Zobacz tam w te, da się to sfilmować. Są tam jaja? Nie. Czy tylko tak się świeci wyczyszczone pod jaja? Nie, jaj nie ma. Jest tylko wyczyszczone i taki błysk. W kolejnej ramce. Pszczółki spokojne, nabudowały tutaj dziką budowę zrobiły, także matka musi tu chodzić. My musimy ją tylko znaleźć. Ramka ciężka, pokarm, niewygryzione jeszcze larwy, czerw niewygryziony. No ale ja mateczki w dalszym ciągu nie widzę. Druga strona. Pszczoła spokojna, mateczników nie widać. Mateczników nie widać. Tutaj także komórka tylko wyczyszczona. Nie ma. Jeszcze raz, a tu się mogła ukryć.
Nie ma pokarm. A tu co tu jest? A co byście tu zrobiły? Pokazać. Nie, pusto. Pusto. Pszczółka z 4,9 komórki. Widać maleńka pszczółeczka. No, nie widzę tej mojej matki tutaj. Mogła gdzieś zostać na ściance. Albo na kolejnych ramkach sprawdzimy jeszcze raz. Opsa. A tutaj tą jeszcze raz. Delikatnie. Przyglądam się, jest. Czarnucha chodzi tutaj, ona jest jeszcze chyba nie unasieniona, albo tak wygląda, że jeszcze nie unasieniona. Czarnuszka z ligustyki, ale czarnuszka wyszła. Ok. Tą kasujemy także. Normalnie powinna już się unasiennić. Zostawiamy. Sprawdzimy na następny tydzień. Jest, widzę ją tutaj, czarnuszka. Szukałem żółtej, a jak się ładnie chowa, o. Ładnie się chowa pod pszczółki. Dobra. Zostawiamy. Jedna jest, wiadomo. Mateczka jeszcze się nie unasieniła. Zasuwamy. Hop. Tam do środka. Ok. Wszystko delikatnie ściskamy. Folia. Następny. A więc te chłody jednak robią swoje. Ale to jest właściwie niepotrzebne. Musiałbym tu nie, bo nie mam zatyczki, żeby za tego niech będzie słoik. Ok. Kolejne. Muszę trochę nogi rozszerzyć, to między nogami będą mi latać. Ops. Jak za tydzień matka nie będzie unasieniona, no to po prostu pójdzie nowa mateczka i tyle. Ale często gęsto jest tak, że ona długo, długo nie, a później strzela i już jest, już otwiera, a tam czerw i wszystko naraz. Ok, to jest drugi odkład.
Teraz suniemy trochę rameczki. Ciasno w tych sześcioramkowych moich odkładkach. No, ramka do góry. Hopsa. To jest tak samo. Ramka poczyszczona. Zabudowa trutowa. Nie, nie trutowa, tylko dzika zabudowa nabudowana na ramkach. Czyli wszystko jest ok. Matka musi gdzieś tu być. Pytanie, czy pełno pokarmu, aż świeci. Mnóstwo pokarmu mają. Hopsa. Ta z obserwacji to ta pierwsza, jakby te pszczoły latały, jakby mniej wylatywały na ten. Także i też tego pokarmu tam jest mniej. Ale to nic, dostaną dzisiaj, znaczy jutro dostaną syropku. Co jest tutaj? Tu jest tak, że pochlapane. Ok. Ok, nachlapane jest syropem. Syropem albo nektarem. No one jednak troszeczkę latają. Hop. I szukamy mateczki. Teraz w dwójkę. Hop, hop, hop. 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 Truten, kolejny truten. Ja spojrzę bliżej, czy nie ma czerwiu. Nie, nie ma. Tutaj. Tutaj też nie ma. Tu jest też 4,9 komórka. Na tych moich ramkach ukraińskich jest na pewno jest 4,9 komórka. Na ramkach hoffmanowskich typowych albo takich nietypowych zdarza się, że jest komórka jeszcze inna, 5,4, 5,1. Przechodząc na ten, czekaj, tu mamy, tutaj go widziałem. O, psa, co tu jest w środku? A nie mogę go złapać. Wosk mięciutki jak G.
No, ja ciągle męczę te pszczółki, ja po prostu szukam mateczki, patrzę za mateczką, ale ja widzę jeszcze, że jest tutaj jeszcze o, suchy matecznik. No nie ma. Mateczki nie zobaczyłem. Czyli jeszcze nie unasieniła się albo się nie przygotowała. Nie przygotowały jej pszczółki. Jak wygląda tu? Spojrzeć w komórki. Komórki też są poszlifowane. No ale nic tu jeszcze nie ma. Czyli 10 dni to jest troszkę mało. Pierzgi mnóstwo. Jak tylko matka zacznie czerwić, to eksplodują błyskawicznie. Hopsa. No, mateczki żeśmy nie znaleźli. Praktycznie nie będziemy jej tu szukać. Hop. Wciskamy. Na wszelki wypadek patrzymy, czy nie ma jej tu, nie ma. Wciskamy. O właśnie, tu jest ramka hoffmanowska i ta komórka już jest. Ja po prostu nie pamiętam, jaką tu dałem. Mogło być tak, że dawałem tutaj węzę 4,9, ale jednak one pobudowały tak jak no ta ramka tak zwana przejściowa jeszcze. A te obecnie, co podaje ramki, już 4,9 budują, można powiedzieć, no nie cudownie jeszcze, nie najlepiej, ale dużo, duży, duży postęp, bardzo duży postęp. Okay. Także kilka lat jednak trzeba, żeby na przejście z dużej komórki, z komórki 5,4 na 4,9 trzeba kilka okresów.
I wtedy te pszczoły po prostu muszą się tego nauczyć. Nie? One muszą, o, dobra, zrobię, otworzę. Odkryliśmy im wylotek, o dobra, ile ich leci. O, chodziły mi za plecami i zostały za moimi plecami ciągle. <laughs> Dobra, Dominik, cofnij się troszeczkę. Ja muszę tu wejść teraz. Zrobimy ten trzeci odkładzik, zobaczymy. Tu nie widać pszczółek na wylotku, albo bardzo mało. Nie, nie ma, wcale nie widać. Tu wszędzie były mateczniki, tu wszędzie wygryzły się matki już wcześniej. Zresztą widać po pszczołach, po odkładzie, że ten matecznik, że ta matka powinna tam być, ponieważ one są spokojne. Nie wykonują jakichś niepotrzebnych ruchów. A ten jest jakby mniejszy, mniej pszczółki tu jeszcze. Jakieś biedniej się tutaj wsypało pszczoły. Albo poleciała do sąsiedniej wuli. Ale nie jest źle. No, pokarm. Pokazujemy, jak się świeci. O. Pokarmu im ciągle nie brakuje. One praktycznie na miesiąc mają pokarmu. Węza jest z boku, ale węzy nie ciągną, nie budują. One są jeszcze za daleko od tej węzy. Tu jest także pokarm. Także jeszcze za tydzień będzie można im przy następnym przeglądzie zdecydować się podać im następny. To jest ciężka ramka miodna, pełna miodu. Pełniutka pokarmu. Praktycznie można ją przesunąć do tyłu. Ok. Tu była do zrobienia ramka włożona. Tu była podana węza już, na którą zaczęły robić wcześniej, ale widać, one tej węzy nie chcą ciągnąć. Tu męczą się, coś tutaj robią, ale jakaś podróba tej węzy. Kurde. No, pobudowały śmiesznie. No także matecznik zrobiły. Zimno było, długo się nie unasieniały. Mogło być tak, że chcą sobie wymienić.
Matkę. Nie ma tu nic, jest mniej pszczółki, tu jest mniej pszczółki i tu nie ma też z czego się wygryzać. Ok. Ta była z czerwiem. Naniosłem na nią pyłku. Tu też nie widzę matki. A, jest. Tu jest piękna królowa unasieniona. 100% unasieniona. Widzisz ją, Dominik?
No.
Wychodzi tam do ramki, patrz tutaj, wychodzi, idzie samym brzegiem. Tu, no. Dobrze pokazałeś palcem. Ta jest śliczna królowa, ale czy ona już składa jaja? Poczekaj chwilę, ja muszę tu spojrzeć, czy tam ma jaja złożone. Gdzie ona poszła? Zgubiłem ją. Jest, są pierwsze jaja. Są tam pierwsze jaja. Może spróbuj to, może się uda sfilmować. To jest jej pierwszy lub drugi dzień, jak ona rozpoczęła składać jaja. Patrzymy kolejny raz, gdzie ona jest, żeby nie trzymać jej na słońcu. Chowamy. Chowamy, gdzie ona jest. Gdzie ty jesteś, maluchu? Żeby jej nie przygnieść gdzieś. A jednocześnie nie trzymać zbyt długo na słońcu. O, jest tutaj. Tu jest, widać ją, wchodzi. O, jest przy samym brzegu ramki, na samym brzegu ramki. Idzie na górę teraz, na górę ramki. O, okej, chowamy ją. Czyli tutaj rozpoczęła czerwić, nie będziemy jeszcze znaczyć. Niech będą pierwsze larwy. Pierwsze larwy w gelée royale, w mleczku. To wtedy będziemy wiedzieć 100%, że ta matka Czerwi. Ok. Cudna mateczka. Tu jest cudna mateczka. To tam, to tu. Ok. Co to było? Tak fajnie zabuczało. Tu odwiedzają nas szerszenie, ale odwiedza nas też czarna pszczoła. Czarna pszczoła jest rzadkością, ale przylatuje, gdzieś się tu osiedliła i odwiedza cały czas pasiekę. Będzie latać tak długo, aż nie trafi do jakiegoś, na jakieś uliki i po prostu no chodź tutaj na górę, kurczę. Chodź, młoda pszczółka. O, tu. No chodź, nie chcę cię skrzywdzić. Myk i do ula. O. Właśnie przyszła królowa. Musimy rozpakować, zobaczyć, co jest w środku. Opcja zapakowana z dwóch stron. Dominik, możesz rozpakować.